No cześć. Dzień dobry, strasznie. Dzisiaj poszło mi w buty. Dostałam dwa straszne komentarze, jeden na blogu, drugi YouTubie. Pani na blogu pisze mi, jaka to jestem straszna, że mnie nie lubi, nie zgadza się ze mną, z moim podejściem do życia, począwszy od tatuaży, a skończywszy na moim umiłowaniu kultury gejowskiej. Nie wiem, jak to umiłowanie miałoby się przejawiać i w czym ona widzi to moje umiłowanie, no ale okej. Tatuaże. Żałuję jeden, że zrobiłam, drugi okej. A umiłowanie, ojej, ciężko mi gadać.